No i tam zamiast zrobić pauzę, to zakończyłam. <laughs> Zgasiłam nagrywanie. Zastopowałam całkowicie, wyłączyłam. No, pięknie jest, zieleń jest piękna. Zieleń jest piękna, wszędzie soczysta. Puściutko na ulicach. Jutro 1 maj. Ludzie powyjeżdżali już sobie w piątek. Zrobili sobie taki przedłużony urlop, prawdopodobnie. Tu ładna willa sobie stoi. No i tu już zakończę. Zresztą jest mniej trochę zieleni, więcej słońca. Więc nie będę widziała za dobrze. No bo jak słońce świeci w aparat, to nic nie widać. No to na razie na tym zakończę. Do następnego razu.